Stron, ale oni sobie tutaj radzą na tym froncie, więc to też bardzo ciekawe. Finlandia atakuje ten Don, ale sobie tutaj niezbyt radzą. No, no. Ukraina z Krymu atakuje y, Gruzję i Don upada. Don upada o, przez Ukrainę, Finlandię oraz Orenburg, a Ukraina i Gruzja sobie podpisali rozejm. Tutaj jest jeden do jednego w zdolnościach bojowych, ale Gruzja już sobie trochę tą zdolność bojową ogarnęła, ale Azerbejdżan to jeszcze przetrwa tą wojnę, to jeszcze nie jest ten poziom. Kolejne państwo może upaść i jest upadek. Zyskują na tym Bukhara oraz Uranghai. A wy w sumie możecie teraz napisać w komentarzu, jak myślicie, kto wygra, odnośnik czasowy oraz komentarz z tym, kto wygra. A tutaj Orenburg się bił z Ukrainą przez chwilę, ale niezbyt dużo z tej wojny wyszło. Ukraina atakuje Gruzję wraz z Azerbejdżanem i Gru ja tutaj obstawiałem, że Gruzja prędzej podbije ten Azerbejdżan, ale sobie nie radzili i Gruzja zaraz może upaść. Jest to kolejny raz ogólnie już w tej grze, kiedy jakieś państwo sobie nie radzi z mniejszym państwem i koniec końców upada, bo został jeszcze zaatakowany przez kogoś innego, a oni się po prostu wypalili na tym gorszym państwie. Tutaj na przykład Gruzja się wypaliła, próbując dobić Azerbejdżan, ale im się nie udało i koniec końców przyszła Ukraina, Orenburg i podbili tutaj jeszcze i Azerbejdżan jeszcze się włączył do wojny i sobie ogarnęli trochę terenów i teraz jest wojna pomiędzy Ukrainą i Azerbejdżanem, więc to jest bardzo ciekawe, pozostało tylko siedem państw. Tutaj Uranghai znowu walczy, ogólnie jest okrążonej przez wojnę, więc trochę tragedia dla nich, ale Orenburg trochę terenów tutaj przejął, więc tutaj są bardzo ciekawe wojny. Azerbejdżan, Ukraina, Finlandia i tutaj Orenburg, Bukhara, Uranghai i Syberia. Syberia jest na ten moment, na ten moment dla mnie faworytem, bo jest największym państwem, ale tu nawet nie chodzi o to. Tu chodzi o to, że oni mają granicę tylko z jednym państwem, więc oni mają granicę z jednym państwem, więc na ten moment będą mieli w sumie tylko po jednej wojnie, więc będą się tutaj mniej wyniszczać, ale na, na ten moment Bukhara dużo terenów od Uranghai przejęła. Ukraina się biła z, z Finlandią przez chwilę, Azerbejdżan tutaj się bije z Orenburgiem, to jeszcze Bukhara jest. Orenburg jest atakowany z dwóch stron, no. Te państwa, co graniczą z wieloma państwami, to mają najgorzej, osobiście uważam. Uranghai jest znowu atakowany, ale oni się bardzo dobrze tutaj trzymają. Chwila, zapauzuję, żeby nie było lagów, pokażę tak o i mogą być już. No Uranghai tutaj teraz może upaść, tam jeszcze Finlandia jest atakowana przez Orenburg, to też wypadałoby zobaczyć, ale Uranghai jest dobijane i tutaj Syberia jest i Syberia teraz graniczy z dwoma państwami, ale to nie jest, to nie jest tragedia dla nich. Najważniejsze dla nich jest teraz to, żeby Uranghai szybko dobić, ale oni teraz atakują Bukharę, która nie miała złota, jak, żeby się tutaj bronić i trochę taki wyłom we froncie zrobili. Uranghai, wydaje mi się, że ich dni są policzone, bo tutaj Bukhara i Syberia będą ich mocno atakowali, a tutaj Finlandia może upaść i Finlandia upada, kolejne państwo odpada. Urianghai powinien czytać, bo tu jest Y jeszcze. Oni się odbijają, Bukhara nie miała złota, ale Uranghai tutaj będzie mocno atakowany przez Syberię i Bukharę, żeby tutaj tą granicę pomiędzy tymi dwo, dwoma państwami powiększyć. A dla Syberii to też będzie bardzo opłacalne, żeby oni mieli granicę tylko z jednym państwem, chociaż nawet jak podbiją ten Uranghai, to będą jeszcze mieli granicę z Orenburgiem, które na ten moment przegrywało w wojnie z Urianghai, ale no koniec końców się tutaj trochę odbili. Jest tylko sześć państw, Azerbejdżan się bije z